Biała Podlaska, 7 luty 2024 roku, godzina 11:31. Przekaz numer 1330. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kochamy was bardzo niezmiernie mocno i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo chcę i pragnę waszej czystej, świętej wiary, miłości, takiej wielkiej, bez opamiętania. Im więcej jej dla mnie macie, tym mocniej i tym intensywniej możecie otrzymywać moją świętą opiekę i obronę. Tak bardzo was kocham, że gotowy jestem wam przebaczyć wasz grzech, wasz występek, który mnie tak bardzo rani, bardzo smuci, napawa obrzydzeniem, ale kocham was tak bardzo, że chcę dać wam szansę i okazję do waszego nawrócenia się. Niektórzy z was mniemają, że złoczyńca nie jest w stanie się nawrócić, że będzie grzeszył, rozrabiał nawet będąc w niebie. Doskonale rozumiem te osoby i wiem, jak bardzo są poranione przez zło czynione przez innych. Zapewniam was, że do nieba nie dostanie się żaden nieoczyszczony człowiek. To, co złego czynił żyjąc na ziemi, zostało mu przebaczone, bo żałował i odpowiednio oczyścił się w czyśćcu. W czyśćcu cierpią tylko te zmysły, które grzeszyły, te, przez które człowiek upadał. Każda minuta cierpienia spędzona w czyśćcu, cierpiącym wydaje się stuleciem. Nie będę dublował opisu cierpień czyśćcowych, bo w przeszłości pozwoliłem kilku wybranym duszom zajrzeć do czyśćca, widzieć to, co tam jest i co się tam dzieje, a niektóre dusze mogły doświadczyć, jak się w czyśćcu cierpi. Nie ma możliwości, by dusza skażona grzechem ominęła czyściec, nie pozwoli jej na to święta, Boża sprawiedliwość, która jest ogromnym i ważnym Bożym przymiotem, bardzo doskonałym, dokładnym. Przede mną i moją sprawiedliwością nikt nie ma forów, tu nie działa wybraństwo, nie ma znajomości, bo liczy się sam fakt zgrzeszenia i podjęcia zań dobrowolnej pokuty. Jeżeli jest brak pokuty na ziemi, dusza oczyszcza się do tej pory, do kiedy jej naznaczyła cierpienie święta, Boża sprawiedliwość. Są dusze osób, które oczyszczają się już tysiące lat, a które będą cierpieć do końca istnienia czyśćca. Jeżeli ty, o człowiecze, buntujesz się, nie chcesz przebaczyć bliźniemu zła, które ci wyrządził, tym samym sam sobie zamykasz możliwość zbawienia, to jest poważne obciążenie.
Jeżeli znasz prawdę, a mimo to zacinasz się w uporze, nie chcesz i nie zamierzasz przebaczyć, wówczas ja nie mogę cię nagrodzić wiecznym ze mną przebywaniem w niebie. Niestety inną alternatywą jest wieczne przebywanie w miejscu wiecznie trwającej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w piekle. Jeżeli chcesz przebaczyć, a twoje wnętrze na to nie pozwala, demony siłą trzymają cię przy braku wybaczenia, w tym przypadku proś Trójcę Świętą, Maryję i aniołów o pomoc i uwolnienie cię z mocy złego ducha, usilnie proś dla siebie o dar przebaczenia. Jezus Chrystus, mój boski Syn, będzie was sądził z każdej nawet najmniejszej grzesznej myśli, z każdego wypowiedzianego słowa i jego konsekwencji, z każdego czynu, z każdej intencji i zamiaru. Jeżeli ktoś z was chce przebaczyć, a mimowolnie tego nie potrafi, ja mu to policzę na plus. Zastanów się zatem, czy warto nie przebaczać. Co by było z tobą, gdybym to ja nie chciał tobie zapomnieć? Co z tobą by się stało? Czy zdołałbyś się zbawić? Brzydzę się każdym kłamstwem, każdą półprawdą. Zechciej się zastanowić, czy mimowolnie nie kłamiesz. Nie mówisz nieprawdy? Zechciej uświadomić sobie, czy to, co mówisz bliźniemu, czy to, co myślisz, czy to nie jest skażone obecnością demona. Czy nie jest tak, że jednemu mówisz tak, a drugiemu inaczej, a obu zapewniasz, że to, co mówisz, jest prawdą? Zechciej stanąć w prawdzie, pozbądź się wszelkiej hipokryzji. Człowieka i siebie samego zdołasz oszukać, mnie nigdy. Znam każde twoje wypowiedziane słowo, każdą najmniejszą i cichą myśl, nic ani nikt nie jest w stanie przede mną się ukryć. Ja chcę, abyś był zupełnie czystym pod każdym względem. Nigdy nie pozwalaj sobie na złe spojrzenia, bo szatan cię obserwuje, wie dobrze, na co patrzysz, on to wykorzysta do kuszenia ciebie. Trzymaj wzrok na uwięzi, nie patrz pożądliwie na nikogo, ani na rzeczy. Jak możesz i zdołasz, nie oglądaj swojej, ani cudzej nagości, to zapewne wykorzysta szatan przeciwko tobie. Patrząc na kogokolwiek, patrz bez pożądliwości. Jeżeli nawet przez chwilę coś ujrzysz, ale weń się nie wpatrujesz z uporem, celowo, nie masz ciężkiego przewinienia. Jeżeli to ty ujrzysz u kogoś jego nagość, lub nagość kogoś innego, nie rób z tego afery, nie gorsz się sztucznie, zapomnij, nie roztrząsaj, nie wypominaj latami. Także ty nigdy nikomu nie ukazuj bez potrzeby swojej własnej nagości, nie rób sobie nagich zdjęć, to pornografia, która jest obrzydliwa w moich świętych oczach. Każde z tych wykroczeń będzie musiało być odpowiednio odpokutowane w czyśćcu.
Rozumiem was doskonale, wiem, jak słabi i nędzni jesteście, ale chcę, abyście podejmowali starania ze swojej strony, aby nie grzeszyć, nie upadać. Zechciejcie pilnować swojej mowy, by nigdy nie mówić wulgarnie, by nie złorzeczyć, nie przeklinać. Kto ma z tym problemy, niech zacznie nad sobą pracować. Wszelkie wulgaryzmy to mowa szatana, to jego wymiociny. Nie bądźcie złośliwi względem bliźnich, nie utrudniajcie im życia i działania. Zechciejcie się modlić choć minimum modlitw, msza święta, cały, 4 części różańca świętego, koronka do Bożego Miłosierdzia, a jak czas pozwoli, to jeszcze droga krzyżowa, pośćcie, składajcie swoje ofiary i nie zapominajcie o jałmużnach, nawet tych niewielkich. Ten, kto dziś pełni funkcję papieża i jego kardynałowie robią co mogą, by wykonać wszelkie rozkazy Lucyfera i jego upadłych aniołów, by zniszczyć wiarę, zniewolić, wykorzenić prawdziwą pobożność. Żądam od moich kapłanów i biskupów oraz kardynałów trwania w tradycji, ignorowania złych zarządzeń biskupów Judaszy, a gdy trzeba, przejść do miejsca ukrycia, do katakumb. Zdecydowałem o tym, aby już teraz przyspieszyć nadchodzące wydarzenia. Pozwoliłem zbuntowanym aniołom, aby mogli teraz działać prawie bez ograniczeń. Złe duchy hipnotyzują i znieczulają demonicznie także tych pobożnych, a jego działaniu ulegają niektórzy moi prorocy, zwłaszcza ci, którzy nie czuwają lub czuwają o wiele za mało. Ci ostatni przekazują słowa upadłych aniołów, jako słowa Boże. Wynikiem działania tych słów jest chaos, zamieszanie, złe osobiste dążenia. Jest wiele osób mających wielkie cierpienia, a które tak bardzo kocham i tak bardzo chcą się ze mną zjednoczyć. Z wielu stron obrywają od szatana rykoszetem. Nie załamujcie się, trwajcie wiernie przy mnie, nie zapominajcie o mnie w swojej modlitwie, często do mnie mówcie, ja was uważnie słucham. Cierpicie tak dużo, aby pomóc zbawić waszych bliskich i znajomych. Mówię wam, wytrwajcie na swoim krzyżu, choć nie jest lekki, ja wam pomogę na wielu poziomach, oprzyjcie się na mnie, przytulcie się do mojego serca. Coraz większy kryzys dosięga was Polaków. Coraz więcej ludzi traci wiarę, przestają czuwać, przestają się modlić, tracą siły duchowe. Masoneria kościelna będzie wydawać nowe zarządzenia, nowe obostrzenia, będą zakazywać dobrej, zdrowej pobożności, by na to miejsce wprowadzić to, co Lucyfer podyktował swoim ludziom z masonerii i iluminatów. W Kościele Świętym i na świecie trwa wielkie zamieszanie, rządzący chcą do końca zniszczyć Polskę, będą chcieli wszystko co możliwe sprzedać, a ludzi unicestwić. Maria będzie chciała pomóc swoim poddanym, ale jest coraz mniej osób chętnie słuchających jej głosu.
Jeżeli nic się nie zmieni, to za jakieś 15-20 lat wiara Polaków zaniknie, tak jak jest to obecnie na wschodzie i zachodzie. Jeżeli nic się nie zmieni, będzie totalny brak kapłanów i biskupów. Zamierzam pozwolić działać Maryi, ona na nowo rozpali wiarę w Polsce i na świecie. Do tego gremialnie przyczyni się oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. W międzyczasie światowa masoneria będzie chciała wywołać różne wojny i konflikty, wprowadzić do społeczeństw różne groźne pandemie. Chcą dać do użytku jeszcze bardziej mordercze szczepionki. Wielkie mocarstwa takie jak Rosja, Chiny i USA szykują się do wielkiej wojny. W te działania wojenne, które wywołają, będą wciągnięte inne pomniejsze kraje. Niestety, szatan porywa nowe dusze, ludzie coraz mniej się modlą, poszczą i umartwiają się, nie ofiarowują nikomu zbyt wielu jałmużn, a tylko to jest waszą prawdziwą siłą duchową. Niech każdy, kto jeszcze tego nie uczynił, niech odda się w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej, jest to równoznaczne. Moi niewolnicy otrzymują wiele darów i łask, a także będą dobrze prowadzeni przez Maryję. Coraz więcej ludzi odwołuje do wieczności nawet w młodym wieku. Nie bójcie się śmierci, to tylko rozłączenie duszy od ciała. Sama śmierć nie boli, konanie może bardzo być bolesne. Wielu z was ofiarowuje nowe dary i łaski, a także charyzmaty. Nie lękajcie się ich, ale zechciejcie nimi innym służyć. Wiem, że wy sami jesteście słabi i ułomni, ale to ja was wybrałem i chcę się wami posłużyć. Strzeżcie się oszustwa szatana, on kręci się wokół was, o wiele bardziej niż to zauważacie. Demony podchodzą do was coraz bliżej, wtłaczają w was spora ilość hipnozy i znieczulenia demonicznego, a wszystko po to, abyście nie zauważyli momentu, kiedy zaczyna na was działać, wciągać was w swoje machinacje, intrygi. Ostrzegam was, każdy, kto się nie modli choć minimum modlitw, ten łatwo się staje łupem szatana, ten w żaden sposób nie zauważy jego działania. Nikt z was nie może być zbyt pewny siebie, bo to pierwsze znamiona przegranej, zostaniecie dość łatwo pokonani przez szatana. Kto jest w stanie, niech pomaga w jakiś sposób temu, kto nie ma, nie umie, nie potrafi. Nie wykorzystujcie czyjegoś zaufania, łatwowierności do wykorzystania kogoś do czegoś grzesznego. Świat i Polska pogrąża się w coraz większym chaosie, nikt nie wie, co robić, by skutecznie ratować swoje społeczeństwo, swoją rodzinę. Wzywam was do przebudzenia się z demonicznego uśpienia, ludzi dobrej woli. Ci kapłani, biskupi i kardynałowie, którzy stali się Judaszami i zdradzili, jeszcze mogą się wycofać, opuścić szatana. Ja wam przebaczę, zapewnię wam ratunek, teraz sami spójrzcie, jak skończyli aniołowie, którzy się zbuntowali, jak skończyli ci, którzy ich posłuchali.
Czy uważacie, że mnie pokonacie? Jak? Chcę, abyście sobie uświadomili, że szatan to książę ciemności, to wieczny oszust, nigdy nie dotrzymuje danego słowa. Teraz to wy decydujecie, ja na was czekam z utęsknieniem. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Zawsze wszystko ochotnie przyjmujcie z Bożej ręki, w pełni zgadzajcie się z wolą Bożą, nawet, a może zwłaszcza wtedy, kiedy się to wam nie podoba. Proście Boga tylko o to, co wam jest niezbędne, konieczne do życia i działania. Zaufajcie prowadzeniu Ducha Świętego i Maryi, nie musicie niczego się obawiać, bo Trójca Święta i Maryja sami wszystkim chętnie się zajmą. Tylko zaufajcie i zawierzcie nam wszystko. Czy stać jest was na to? Chcę wam pomóc, chcę was prowadzić, tak jak dobry ojciec lub matka prowadzi swoje dziecię za rękę, czy mi na to pozwolicie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.